Tonight's episode. Line between fact and fiction becomes hopelessly blurred, and nowhere as vividly as in Night Springs.
Witajcie, dzisiaj przedstawię wam grę Alan Wake's American Nightmare, który został stworzony przez Remedy Entertainment i w 2012 roku wydany przez Microsoft Game Studios. Kolejny raz serdeczne pozdrowienia dla użytkownika Hydro z forum PC Lab, dzięki któremu powstała ta recenzja. Mój komp nie wyrabia już z nagrywaniem tej gierki. Dzięki, że znowu ratujesz mi dupę. Wróćmy do fabuły. Po raz kolejny wcielamy się w Alana Wake'a, który tym razem został wciągnięty do jednego z odcinków serialu Night Springs, którego zapewne pamiętacie z podstawki. Wake jako Champion of the Light musi pokonać osobę zwaną Mr. Scratch, czyli swojego złego sobowtóra, Herald of Darkness. I na tym zakończę opowiadanie fabuły. Nie jest to kontynuacja podstawki, a spin-off, czyli osobna historia, jednak ma ona dużo nawiązań do swojej poprzedniczki. Co do grafiki, to przynajmniej ja nie zauważyłem żadnych zmian, mimo tego dalej jest przyzwoita i cieszy oko. Z dźwiękiem jest dokładnie tak samo, większych zmian nie zauważyłem, w dalszym ciągu jest bardzo dobrze. Przejdźmy do rozgrywki, nie będę znów gadał tego samego, więc skupię się w większości na zmianach i dodatkach, jakie wprowadził, powiedzmy, samodzielny dodatek American Nightmare. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o gameplayu w Alan Wake'u, to obejrzyj moją poprzednią recenzję, do której gdzieś na tym filmie widnieje adnotacja. Kolejny raz robimy to samo, idziemy z punktu A do B, niszczymy jeszcze więcej wrogów za pomocą jeszcze większej ilości śmiercionośnych broni i zużywamy przy tym jeszcze więcej baterii do latarki, tak w skrócie. Dla przypomnienia, przed zabiciem wroga za pomocą latarki musimy zdjąć z niego aurę ciemności, a potem dopiero zastrzelić. A teraz przejdźmy do broni, jakie dodano. Oprócz podstawowego pistoleta i strzelby, twórcy zaserwowali nam automatyczne shotguny, Uzi, M16 czy nawet kusze, które potrafią zabijać bez świecenia we wroga latarką. Oczywiście flashbangi, flary i pistolety na flary dalej występują w tej grze. Jak i więcej broni, to i na szczęście więcej typów przeciwników. Dodano tu na przykład opętanego rzucającego granatami, takiego, który rozdziela się, jak zaświecimy na niego latarką, czy innego, który zamienia się w ptaki i odlatuje, a nagle zaskakuje nas od tyłu. Na niewielkich lokacjach, po których będziemy się poruszać, znajdziemy też miejsca, w których całkowicie odnawiamy swoje zapasy amunicji i baterii. Nie odnawia to flashów i flar, zarówno tych normalnych, jak i tych do pistoletu. Oprócz tego gdzieniegdzie znajdziemy pomniejsze paczki z amunicją, jednak nie znajdziemy nigdzie żadnych samotnych baterii, bo nie byłoby to potrzebne. W czasie gry nie zużyłem więcej niż 3 baterii. Jak wpłynęło to na trudność? Źle. Mianowicie gra jest banalna. O ile w podstawce czasem zabrakło mi amunicji czy energii do latarki, to tu taka sytuacja nigdy mi się nie zdarzyła. W dodatku umarłem może z 2 razy pod sam koniec. Pamiętacie manuskrypty? Teraz mają one szersze zastosowanie niż przedstawienie fabuły. Mianowicie w czasie gry znajdziemy skrzynki z mocniejszymi broniami. Otworzyć możemy je tylko wtedy, gdy znajdziemy odpowiednią ilość manuskryptów. Skrzynki zawierają wymienione wcześniej Uzi, M16 i inne ciekawe uzbrojenie. Mi najbardziej do gustu przypadło Uzi, które zdobywamy na początku. Używałem go przez prawie całą grę. W American Nightmare poruszamy się tylko po 3 lokacjach, które powtarzają się kilka razy. Niby usprawiedliwia to fabuła, ale jakoś wolę zwiedzać inne lokacje niż biegać kilka razy po tych samych. Single player trwa jakieś 4 godziny. Jest to jedna z niewielu gier, które trwają dłużej niż pół godziny i przeszedłem je za jednym posiedzeniem.
By trochę przedłużyć rozgrywkę, dostaliśmy Arcade Mode, który polega na przeżywaniu kolejnych fal wrogów przez 10 minut na różnych mapach, których nie widzieliśmy w Story Mode. Na mapie mamy jeden punkt, w którym możemy uzupełnić nasze zapasy, także gdzieniegdzie znajdziemy porozrzucaną amunicję czy bronię. Uzupełnić zapasy możemy tylko raz na falę, więc używajcie tego z rozsądkiem. W lokacji znajdują się też miejsca, w których możemy się leczyć, czyli po prostu latarnie dające światło. Po śmierci lub przeżyciu określonego czasu jesteśmy oceniani za pomocą punktów i maksymalnie 3 gwiazdek.
In life,
W sumie to by było na tyle o Arcade Mode, jak i ogólnie rozgrywce, przejdźmy więc do klimatu i strachu.
practices that art forging weapons of ideas.
Klimat jest nieco inny niż w podstawce, tam chodziliśmy po mrocznych lasach, a tu jesteśmy w stanie Arizona w USA, czyli pustynia i te sprawy.
And scattered he has
Ogólnie klimat przypadł mi do gustu, za to strachu nie ma tu praktycznie w ogóle. O ile w poprzedniej trzeba się czasem wystraszyć, to American Nightmare kompletnie nie straszy.
promised safety. The man senses
No cóż, w końcu gra nastawiona jest bardziej na akcję, to by było na tyle. Trochę krótko, ale to tylko dodatek czy jakby to nazwać, więc wiele o nim powiedzieć nie można. Minusy wymieniłem już wcześniej, dodam tylko raczej mało satysfakcjonującą fabułę i możemy przejść do podsumowania.
somewhere within the earth, space itself has been pierced, and from dark depths runs a steady flow of monsters. The man recognizes the hand.
Żadnych zmian w stosunku do oryginału, ale dalej mi się podoba. Jak wyżej. Mimo że łatwiejsza od poprzedniczki, to grało mi się jakoś przyjemniej. Nie jest już tak mroczna, ale lubię pustynne klimaty. American Nightmare w ogóle nie straszy. Ogólnie gra dostaje ode mnie 7 na 10. Mogło się wydawać, że trochę narzekałem, ale czego się spodziewać po samodzielnym dodatku. Mi przypadł do gustu i go również polecam. W szczególności dla tych, którym podoba się alanowy gameplay, bo raczej genialnej fabuły tu nie uświadczycie. Tutaj chodzi o dobrą rozwałkę. No i to by było na tyle, więc cześć i do następnej recenzji.